Witam Cię serdecznie, Agnieszka Przybysz, Coaching Institute. Czy Ty też nie lubisz poniedziałku rano? Zapraszam Cię do testu, który przygotowałam dla Ciebie i odpowiedzi na kilka pytań, które pozwolą Ci jak najszybciej rozpoznać, czy dopadł Cię już tak zwany syndrom poniedziałku rano. Zapraszam, wykonaj krótki test, odpowiadając na pytania, które Ci zadam. Weź coś do pisania lub policz odpowiedzi na tak. Czy masz trudności z zaśnięciem w niedzielę wieczorem lub prawie każdego dnia? Zaznacz tak lub nie. Licz tylko odpowiedzi na tak. Czy często rozmyślasz, co Cię czeka w poniedziałek rano, jak pójdziesz do pracy? Tak czy nie? Pamiętaj, licz tylko odpowiedzi na tak. Masz skurcze żołądka na myśl o pracy i nie możesz jeść? Tak czy nie? Często czujesz ból żołądka lub w okolicach brzucha? Tak czy nie? Bądź ze sobą szczery. Jesteś ogólnie poddenerwowany w niedzielę wieczorem na myśl o pracy? Tak lub nie? Zaznacz tylko odpowiedzi na tak. Czasem masz wymioty rano lub czujesz mdłości. Uwaga, proszę tu nie mylić z, u kobiet z symptomami zajścia w ciążę. Tak lub nie? Czujesz ciężar w klatce piersiowej lub sztywne ramiona lub kark, jak myślisz długo o swojej pracy? Tak czy nie? Ciągle jesteś głodny w weekend, jesz ze zdenerwowania. Tak czy nie? Masz tendencję do częstego podjadania w pracy. Oznacz tak lub nie. Przenosisz pracę do domu, bo nie nadążasz jej wykonać w pracy. Tak lub nie? Czujesz ciągłe zmęczenie i nie potrafisz wypocząć w weekend, by nie myśleć o pracy? Tak lub nie? Masz trudności ze wstawaniem rano do pracy lub często się spóźniasz. Tak czy nie? Zlicz teraz wszystkie Twoje odpowiedzi na tak. Ile wyszło? Uwaga, jeśli odpowiedziałeś tak na ponad osiem pytań lub więcej, to jest to stan alarmowy, mówiący o tym, że czas zastanowić się nad Twoim zdrowiem i podjąć natychmiastowe kroki, by zredukować te symptomy. Jeśli natomiast odpowiedziałeś tak na ponad pięć pytań, warto byś już podjął działania zapobiegawcze wypaleniu zawodowemu i frustracji w bliskiej przyszłości.
Uświadomienie sobie aktualnej sytuacji zawodowej jest początkiem jej zmiany na lepsze. I do tego chcę Cię zmotywować, zgodnie z Twoją wolą. Wskazówki, jak uniknąć syndromu poniedziałku rano i mieć pracę, zawód z pasją, znajdziesz w książce Przyciągnij sukcesy z pasją. Pomogły one mnie samej mieć zawód z pasją i bardzo wielu osobom, które skorzystały z moich wskazówek, prostych i skutecznych narzędzi autorskich, które przekazuję w książce i doświadczyły je osobiście na warsztatach. Najlepszym rozwiązaniem jest analiza Twoich talentów i praca w zgodzie z Twoimi pasjami. Wiem, co być może myślisz. Kto mi zapłaci za to, co lubię robić? Lub to niemożliwe, by płacili mi za to, co lubię robić. Lub nie wiem, co lubiłbym robić jako zawód. Tak długo już jestem w tym zawodzie, w firmie, że zapomniałem o moich pasjach. Czy to dotyczy Ciebie? Rozumiem to doskonale. Dlatego stworzyłam warsztaty Przyciągnij sukcesy z pasją, by pomóc takim osobom jak Ty odzyskać pasję lub z łatwością transformować niezadowolenie z pracy w karierę lub zawód z pasją. Pozbądź się syndromu poniedziałku rano już teraz. Pobierz fragment książki bezpłatnie. Zapraszam, czytaj więcej o syndromie poniedziałku rano w Przyciągnij sukcesy z pasją. Sprawiło mi ogromną radość przygotowanie tego wideo i mam nadzieję, że przydatne będzie też dla Ciebie. Zapraszam, zostaw komentarz poniżej. Mówiła Agnieszka Przybysz, Coaching Institute.